Na Kaszubach, słuchajcie, mamy upały afrykańskie. trzydzieści ponad stopni. <laughs> Także trzeba sobie jakoś radzić i się schładzać. <laughs> Cześć wszystkim, witajcie. <laughs> No takiego przywitania to chyba jeszcze tutaj nie było. Ja, słuchajcie, nigdzie nie pojechałam. Siostra zaproponowała, że wpadnie z rodzinką do mnie na działkę, a że ja troszeczkę zaspałam, bo zamiast o szóstej to obudziłam się chyba o dziewiątej. O, stwierdziłam, że, że w takie upały po prostu nigdzie nie będę się ruszać. Jest, słuchajcie, ponad trzydzieści stopni. No, także taka alternatywa. <laughs> Też można fajnie wypocząć na działeczce, trzeba się schłodzić, zadbać o nawodnienie oczywiście. A że zapowiadali bardzo wysoką temperaturę, słuchajcie, to ja po prostu sobie ten wyjazd darowałam. Miałam zrobić no ponad czterysta kilometrów w jedną stronę, więc o, taki wypoczynek też jest okej. <laughs> A pojedziemy sobie na pewno innym razem. Jeszcze będzie niejedna okazja do tego, żeby sobie no, pojeździć i, i zwiedzić troszeczkę. Dzieciaki się bawią, dorośli się relaksują i tak powinien wyglądać odpoczynek. <laughs> No, także za chwilę zabieram się za gotowanie zupki. Pójdziemy sobie do ogrodu, zobaczymy, czy jakieś warzywka nadają się już e, do zbioru. Proszę. O, bardzo dziękuję. Mm, dziękuję, jaka zeróweczka pyszna. <laughs> Trzeba sobie radzić, prawda, w gorące dni. O, nawet na zdrówko.
Mogę?
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Także zapraszam Was teraz do mojego ogródka. Pójdziemy zobaczyć, czy jakieś warzywka nadają się już do zbioru i trzeba coś ugotować do jedzonka. <laughs> Moja niunia piękna jest i czeka. <laughs> Na pewno sobie jeszcze gdzieś pojedziemy. O, na pewno weźmiemy sobie kalarebkę jakąś do zupki. Proszę bardzo, ta jest piękna. O. <laughs> Seler może, może też weźmiemy jakiś, co? Co by tu jeszcze wziąć? Mam też młody porek, zobaczcie. O, no chodź, <laughs> chodź do mamusi. <laughs> Zobaczcie, jaki groszek wielgaśny. Będzie pyszna zupka. No, co my tu mamy? Mamy kalarebki, nawet trzy takie ładne się znalazły. Yy, znalazłam też groszek, młody seler i dwa takie porki. No ekstra. <laughs> Proszę bardzo, nawet fasolka się jakaś znalazła. I do zupki wszystko. <laughs> Ekstra. Zobaczcie, jaka przykrywka piękna. <laughs> Ale co, trzeba sobie radzić, prawda? A zupka wygląda świetnie. Już nie mogę się doczekać, nawet jak... <laughs> A w moim motocyklu, słuchajcie, mam dwa różne kierunkowskazy. Jeden jest taki jaśniutki, a drugi jest taki ciemny. Tylko zastanawiam się, czy zamówić sobie właśnie tylko jeden kierunkowskaz i teraz nie wiem, który, czy taki jasny, czy właśnie taki ciemny.
No i zastanawiałam się też nad tym, czy nie zamówić sobie od razu kompletu tych czterech kierunkowskazów, dlatego że te tylne, tak jak widzicie, one są wklejone jakby na silikon. I teraz nie wiem, czy ktoś tak zrobił, bo miał, nie wiem, może kierunkowskazy nie od tego modelu i coś tam nie pasowało do końca, czy coś tam może zostało wyłamane przez przypadek. I tak sobie myślę, że może tego w ogóle nie dotykać, <laughs> bo mogę sobie jeszcze tutaj coś popsuć. I nie wiem. Także jak możecie, to dajcie mi znać, czy, czy lepiej to wymienić, czy zostawić to i tego nie ruszać w ogóle.
No, także dzięki za oglądanie. Dzisiejszy odcineczek widzicie taki króciutki, ale, ale pomyślałam sobie, że nagram coś i, i po prostu wrzucę. Zupka wyszła przepyszna i słuchajcie, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. <laughs> Zamiast wyjazdu, słuchajcie, mam wypielony ogródek, także muszę podziękować mojemu szwagrowi. No, także jeszcze raz dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Cześć!